Cześć, w tym nagraniu opowiem Ci, czym jest inflacja stylu życia i jak sobie z nią radzić. Zanim przejdę do sedna, to jeszcze tytułem wstępu tylko powiem, że jestem autorem bloga pełna kieszeń kropka p l, gdzie piszę o zarabianiu, inwestowaniu, oszczędzaniu i o rozwoju osobistym. Jeżeli interesują Cię te tematy, to zapraszam Cię na mojego bloga. Możesz tam pobrać również darmowy e-book Zarabianie przez oszczędzanie, w którym piszę o tym, jak psychologia wpływa na nasze pieniądze, co robić i czego nie robić, żeby mieć więcej pieniędzy. Jestem autorem e-booka Kryptowaluty dla początkujących, w którym pokazuję krok po kroku, jak zacząć inwestować w kryptowaluty. Jest tam zarówno teoria, jak i praktyka. Pokazuję, jak kupić bitcoina, jak go sprzedać, przesłać na portfel, na giełdę i tak dalej. Jestem autorem kursu online Amazon K D P. Amazon K D P jest to biznes online oparty o tworzenie i sprzedaż prostych książek na Amazonie. Nie potrzebujesz do tego zakładać firmy, nie potrzebujesz wkładu własnego czy doświadczenia. Jest to bardzo przyjemny biznes, działam tak od kilku lat. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam Cię do zapoznania się z ofertą mojego kursu. Zachęcam Cię również do subskrypcji mojego kanału, tak żebyś mógł otrzymywać na bieżąco informacje o moich filmach. Jeżeli masz, masz ochotę, to zostaw również łapkę w górę czy jakiś komentarz, żeby zwiększyć zasięg, żebym mógł docierać do większej ilości osób i żebym mógł rozwijać kanał. Przechodząc już do rzeczy, czym jest w ogóle inflacja stylu życia? Inflacja stylu życia jest to zwiększanie naszych wydatków wraz ze zwiększaniem przychodów. I skąd to się bierze? No bierze się to stąd, że my jako ludzie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w, w ramach ewolucji polepszamy też swój byt i nie ma w tym nic dziwnego, no bo wiadomo, że jeżeli zarabiamy więcej, no to chcemy też to życie sobie, to życie sobie ułatwiać, a to wiąże się między innymi też z wydawaniem pieniędzy, tak? Nagle powstają jakieś tam nowe potrzeby, wydajemy więcej czy na lepszej jakości jedzenie, na lepszej jakości kosmetyki i tym podobne. I nie ma w tym niczego złego, no bo po to są pieniądze, żeby sobie to życie poprawiać. Natomiast musimy uważać jednak na to, ponieważ no, inflacja stylu życia jest zgubna, bo nagle powstają potrzeby, które no, nie do końca nam są potrzebne. Wydajemy więcej na rozrywkę, czy na wypoczynek, czy na jakieś tam prezenty, więc tutaj warto po prostu spojrzeć na to z, tak z lotu ptaka i zobaczyć, czy faktycznie to, co kupujemy, jest nam potrzebne i czy ta inflacja stylu życia nie za bardzo drenuje nasze kieszenie. Jak walczyć z inflacją stylu życia? Jest kilka sposobów na to.
Przede wszystkim musisz się zastanowić dziesięć razy, czy kolejny wydatek jest Ci niezbędny. Ja wiem, że to jest bardzo kuszące, kiedy zarabiamy więcej, żeby wydawać więcej na różnego rodzaju produkty, natomiast no, musimy sobie odpowiedzieć sami przed sobą, czy ten kolejny produkt będzie nam niezbędny, czy po prostu za kilka dni, kilka tygodni czy miesięcy wyląduje gdzieś w szafie i nie będziemy robić z niego użytku. Powinniśmy prowadzić budżet domowy, czyli spisywać nasze przychody, spisywać nasze wydatki. Ja na swoim kanale mam film, gdzie pokazuję, jak w prosty sposób taki budżet domowy stworzyć w Excelu online i to pomoże nam właśnie do tego, żeby sprawdzać, gdzie te nasze pieniądze uciekają, żeby zobaczyć, gdzie ewentualnie można by było przykręcić kurek i żeby widzieć, mieć taki ogólny ogląd naszej sytuacji finansowej. Po to właśnie jest nam budżet, po to jest nam potrzebny właśnie budżet domowy. Zastosuj listę trzydziestodniową, czyli jeżeli zamierzamy coś kupić, jak wydać jakieś większe pieniądze, no to warto po prostu wpisać ten, ten zakup na listę trzydziestodniową i po trzydziestu dniach sprawdzić, czy dalej jest nam ten produkt potrzebny. Jeżeli jest potrzebny, no to oczywiście kupmy go, jeżeli nie, no to skreślamy go z listy. No to ma po prostu powstrzymać nas przed takim impulsywnym dokonywaniem zakupów. Zastosuj klin finansowy. Klin finansowy jest to, polega na tym, że umawiamy się sami ze sobą, że będziemy, wykreś-, będziemy wydawać jakąś, jakiś określony procent naszych przychodów i nie będziemy go po prostu, znaczy nie będziemy wy-, wychodzić poza zakres tego, tego pułapu, tego klina finansowego. I powiedzmy, że umawiamy się na przykład, że wydajemy maksymalnie siedemdziesiąt procent naszych przychodów, czyli zarabiając cztery tysiące złotych, nasze oszczędności wyniosą tysiąc dwieście złotych, a kiedy nasze przychody zwiększą się do powiedzmy pięciu tysięcy, no to nasze oszczędności również wzrosną, w tym przypadku będzie to tysiąc pięćset złotych. Podsumowując, jeżeli chodzi o inflację stylu życia, no to trudno jest z nią walczyć, no bo kusi nas oczywiście, żeby wydawać pieniądze, jeżeli te, jeżeli nasze przychody się zwiększają. Wiadomo, pieniądze są po to, żeby je wydawać, natomiast no, musimy sobie po prostu odpowiedzieć szczerze sami przed sobą, co jest dla nas istotniejsze, czy spełnianie kolejnych zachcianek, czy dbanie o nasze bezpieczeństwo finansowe, zwiększanie naszych rezerw finansowych i zapewnianie sobie bezpieczeństwa i spokojnej głowy. To pytanie pozostawiam i odpowiedź na to pytanie oczywiście pozostawiam Twojej refleksji. Także jeżeli chodzi o, o to nagranie, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie wartościowy. Jeżeli dotrwałeś do końca, to bardzo Ci dziękuję. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Cześć.